Siema, dzisiaj z kolegami gram w Minecrafta yy, z Dogesem, z Michałem i z Klakierem. Przywitajcie się.
Siema.
Dobra. Ogólnie gramy na serwerze takim, yy, to nie jest nasz serwer, yy, to jest publiczny, no i zrobiliśmy sobie bazę, nie? Yy, tam yy, mieliśmy bazę, dokładnie tam jest to wejście, oj, tam, <laughs> tam jest to wejście, tu jest wejście, no i ktoś sobie postanowił przyjść na X-rayu i się wkopać, bo to jest naprawdę nisko, to jest przy bedrocku. No i ogólnie przyszedł sobie, wkopał się i nam całą ją zgrifował. Więc e, teraz idziemy zobaczyć, czy w ogóle coś z niej zostało. Mam nadzieję, że coś zostało. Chodź, Doges. Chodźcie. Ale już się nie bijcie, dobra? Lecimy. Tu ogólnie był trap. O, trap został. Kurczę, gdzie ja wpadłem? E, o, wagoniki z T N T są i zwykłe ty. Trapa możemy jeszcze wykorzystać, bo on prawie nie jest naruszony. Doges, nie? Wykorzystamy go.
No tak, no. To możemy go jeszcze wykorzystać.
No tak, wykorzystamy go, ale to już raczej nie dzisiaj, może jutro. E, dobrze, chodźcie. Chodźcie, idziemy do tamtej bazy naszej głównej. Jezus, co to jest za spadek? I jak tu jest zgrifowane? Znaczy ogólnie tu już, tu już ktoś z nas był, bo widzę, że jest podłoga zrobiona. E, Michał, to ty byłeś? Czy Igor? Kto tu był?
Dla mnie.
Śmieć.
Dobra. Doges nie wysadza już tego. I tak już to jest wysadzone wszystko. No, ogólnie tu był magazyn. Był magazyn. No. No, po prostu wszystko jest zgrifowane, jak widać. Tylko jeszcze kawałek enchantu został. No.
No i tak, tak. O.
Tu był stół. Tam był, znaczy w sumie tu był stół, tu jest, e, tu był pokój e, drugiego kolegi. E, no.
Ej, dacie jakieś jedzonko? Nie mam.
E, ja ci zaraz dam jedzonko. Tu był magazyn, tu był stół do gadania, więc no. Wszystko jest zgrifowane.
Dasz jedzonko?
E, no to chodź, ja ci dam, chodź, ja ci dam. Gdzie ty jesteś?
Już, już mam. Mam.
No. E, no i w sumie tyle. Chodźcie jeszcze zobaczymy, czy nasza stara baza została. Ta ukryta.
Chodź do, do opuszczonej chodźcie, no. Ukrytej.
E, tej ukrytej, a w, gdzie to zejście było? Czekajcie. Bo ja się pogubiłem.
Tutaj.
Gdzie?
No tutaj.
Przejść.
No tutaj, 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 tutaj.
Dobra, to chodźcie. Tu jest ogólnie, to my, my się bawili i wysadzali T N T, więc to już tak było. Ej, czekajcie, bo wejście jest odkryte, ty. On...
Jest, jest, jest.
Jest? Wszystko...
No.
Ty, jest, ta baza